Witajcie, witajcie. dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Kolejne wieczorne spotkanie klasyków w Trzebownisku. No, dwa tygodnie temu pogoda niestety nas rozgoniła. Także kolejne podejście, czterdzieści cztery auta się już przewinęły. Ja niestety spóźniony. Idźmy na tą stronę obiektywu. Jak widzicie, znowu z Łotkiem, no akurat prosto z pracy, więc wygodniej jest mi jechać z Łotkiem, który mam pod domu, a nie zasu-, pod domem, a nie zasuwać do garażu. Mamy trochę jednośladów, mamy dwie motorynki, mamy Simpsona, nie wiem co to jest za cudo, coś może nowszego. A, Honda Royala W S K. Garbusa, który już się pojawia na zlocie, pojawił na spotach, to złotko znacie. Mercedes W sto dwadzieścia cztery, Fiat sto dwadzieścia pięć Kombi, który w ogóle jest na sprzedaż, ale tutaj tam na socialach u mnie na pewno znajdziecie informację. Fiat sto dwadzieścia pięć P w wersji sedan, Jetka, czyli stały bywalec, osiemdziesiątka, E trzydzieści, a może to nawet i dziewięćdziesiątka, B M W E trzydzieści Cabrio, Toyota Carina E, o, też ciekawy pojazd. Dobra, wracamy za chwilę. Jak zwykle sporo kabrioletów, mamy tu Mercedesa nawet z C-klasy pierwszej generacji, radiowóz, który też już można było spotkać, Fiata Coupe, stali bywalcy właściwie, spoko, sporo samochodów jak widzicie, ale zaraz do tego dojdziemy, muszę najpierw porobić zdjęcia. Bo jesteśmy na drugiej połówce, Golfa już znacie, Corvette też, Maluchy też w sumie stali bywalcy. Część samochodów się już przewinęło, łącznie czterdzieści sześć pojazdów. Aktualnie na placu znajduje się trzydzieści jeden, przepraszam, trzydzieści jeden samochodów. O, widzę, jednoślady też już uciekły, także dobrze, że zdążyłem nagrać. Tutaj akurat stali bywalcy, teraz przed sekundą Trampi przyjechał, właściwie Trabi. No, zobaczcie, ile składaków. To jest też taka fajna pasja. Widzicie wigruski. Mamy jubilata, także to też jest fajnie, że chłopaki się takimi rzeczami zajmują. Więc yy, wiadomo, że gromadzenie staroci nie zawsze musi się wiązać z gromadzeniem tylko samochodów. Można też kupować różne inne rzeczy. Yy, tradycyjnie yy, podzieleni są ludzie na grupki.
Na różne tematy rozmawiają. No niestety spóźniłem się dzisiaj, więc nie było mi dane nagrać wszystkiego. Ale jakaś tam mała relacja się pojawi. Chciałem Was tutaj od razu zaprosić przy okazji nagrania w pierwszą niedzielę września razem właśnie z koleżanką Justyną, z organizatorką. Organizujemy zlot zabytkowych pojazdów. Właściwie no, wieczorne klasyki organizują pożegn-, zamknięcie sezonu na terenie dworu Ostoja. Dlatego zapraszam do śledzenia moich sociali, czyli Okiem Miłośnika oraz wieczornego spotkania, wieczorne spotkanie klasyków w Trzebownisku. O, mamy kolejne dwa pojazdy, przyjechały właśnie, czyli kolejny Trabant i Maluszek. Także będziemy mieć czterdziesty szósty i czterdziesty siódmy pojazd. O, jaka pię-, jakie piękne tablice. Cudownie. Piękny Trabant. Przepiękny Audi osiemdziesiąt. A tutaj też cudo. Fiat sto dwadzieścia pięć P w wersji kombi. Pierwszy właściciel, jeszcze czarne tablice, mało tego, jeszcze folie na fotelach. Przebieg, hmm, ciekawe. <clears throat> Trzeba by się było zastanowić. Widzicie, patrzcie, dziewięćdziesiąty rok, o ile mi pamięć nie myli. Już oczywiście nowe zegary. Patrzcie, folia na podłodze, także dywaniki prawie że jak nowe. O. Wóz jest oczywiście na sprzedaż, tak jak wspominałem. A zobaczymy sobie, co tam jest pod maską ciekawego. Mhm. Tak, żebym ja to jeszcze pamiętał, gdzie się machy w tym potworze otwiera. No nie wiem, czy to nie jest chyba otwieranie maski. Tak, to jest otwieranie maski. Dobra, macha otwarta. No chyba muszę na chwilę wyłączyć. Widzicie, wóz oryginalnie nieruszany. Dwa autobusy. Delikatnie ubrudzony, ale wszystko oryginalne. Także cena chyba dwadzieścia osiem tysięcy, no ale to mogę podać info, jak ktoś będzie zainteresowany. Potężny bagażnik. A, a nie otworzymy, zamknięty. Ale jest kawał wozu. Dobra, jesteśmy też z tyłu. O. No. Także jak ktoś zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Podrzucimy numer telefonu. Proszę, zapasóweczka, wszystko jest w oryginale.
Mm. Wtedy było dymu tyle to fajne. Ja taką ja.
Aktualnie ustawiają się wszystkie pojazdy F S O, F S M, także takie zdjęcie w sumie, jakie jest też na logo wieczornego spotkania klasyków w Trzebownisku. Godzina dwudziesta czterdzieści jeden, ostatnie wozy się rozjeżdżają, zostaliśmy właściwie we dwóch. W sumie pięćdziesiąt samochodów, sześć jednośladów i sześć rowerów, także uważam generalnie spot w Trzebownisku za udany. Dwa tygodnie temu rozgoniła nas pogoda, tym razem pogoda się udała. Ja Was zapraszam na kolejne nagrania i dziękuję za poświęcony czas. Do usłyszenia.